W jaki sposób rejestrować i utrzymywać informacje o łączach dzierżawionych? Zarówno tych, które my dzierżawimy komuś, lub tych, które my dzierżawimy od kogoś. W jednym z poradników przedstawiłem, w jaki sposób tworzyć i zarządzać łączami optycznymi, dlatego że łącze optyczne jest tutaj doskonałym składnikiem dla usługi dzierżawy, czyli możemy faktycznie wydzierżawić całe łącze jako relację pomiędzy dwoma punktami sieci, dwoma adresami, dwoma lokalizacjami. Tutaj widzimy na ekranie przypadek, gdzie właśnie na światłowód między innymi jest właśnie składnikiem takiego połączenia, takiego łącza optycznego. No i chcielibyśmy zarejestrować na tym łączu w tej chwili usługę dzierżawy. Usługi dzierżawy mamy dostępne w kartoteki usług i transmisji. Właśnie jednym z menu jest usługi dzierżawy. Otwórzmy taką kartotekę i w ramach tej kartoteki dodamy nową usługę. W oknie nowej usługi wprowadzamy unikalny numer tej usługi w systemie, nazwę dzierżawa dla klienta A. Określamy status takiej usługi, no niech to będzie status produkcyjny, flagę obca, czyli informację, czy my korzystamy z tej usługi, czy też my tę usługę świadczymy. Flaga końcowa mówi nam o tym, czy jest to usługa świadczona dla klienta, dla odbiorcy, czy też jest to usługa własna, bądź też usługa szkieletowa. Więc tutaj niech zostanie usługa końcowa, ona będzie faktycznie świadczona już dla konkretnego odbiorcy. Określamy właśnie klienta. No, załóżmy sobie nowego klienta o nazwie klient A. To nam wystarczy tutaj, żeby go identyfikować. No i dodatkowo oczywiście możemy też pozostałe parametry w paszporcie usługi określić w miarę swoich potrzeb. To, co tutaj nas zwiąże naszą usługę właśnie z infrastrukturą i z wykorzystaniem naszych zasobów w tej części i w tej warstwie fizycznej, to składniki usługi. Przejdźmy na zakładkę składniki usługi, potwierdźmy zapis samej usługi i w składnikach usługi właśnie mamy możliwość użycia już łącza optycznego, które utworzyliśmy wcześniej. Użyjmy tego łącza. Wybieramy, no przefiltrujemy, tutaj mamy w zasadzie dwa włókna jednej relacji, także jako składniki dodajemy włókna naszego łącza optycznego. Wybiorę oba, robię wybierz i w tym momencie oba włókna naszej trasy stały się składnikami usługi dzierżawy.
Jakie są konsekwencje takiego przypisania, tak, i rejestrowania takiej usługi dzierżawy? Zapiszmy na razie ten paszport. Tu przy filtrowaniu powinniśmy mieć już informację o tej dzierżawie, więc będziemy mogli do tej usługi z poziomu tej kartoteki zawsze dojść. A jaki to ma właśnie wpływ na część i na warstwę fizyczną, czyli na naszą infrastrukturę? Zamknijmy to. Na kablu optycznym, który realizuje nam taką usługę, gdzie ta trasa przebiega, tak, którą wykorzystaliśmy jako składnik usługi, będziemy mieli informację o właśnie usłudze. Tą informację znajdziemy na jednej z zakładek kabla, na zakładce włókna i usługi. Tutaj będziemy mieli informację właśnie o tym, na którym włóknie lub segmencie, która z tras jest realizowana, czyli jakie mamy łącza optycznych oraz jakie usługi końcowe są zarejestrowane właśnie na takim włóknie, czyli które włókna są wykorzystywane podczas świadczenia tej usługi. Podobną informację uzyskamy z poziomu okna przełącznicy lub urządzenia, gdzie dedykowana zakładka porty usługi pokaże nam ilość usług i nazwy, numery tych usług postawionych na konkretnych portach przełącznicy. Więc możemy zobaczyć tutaj zajętość właśnie pod kątem usług. Dodatkowo każdy paszport posiada zakładkę usługi, który agreguje nam wszystkie usługi występujące na danym obiekcie, w tym przypadku na przełącznicy, czyli mamy już zagregowane informacje o usłudze. Tu możemy jeszcze sobie pojawić kolumnę z właścicielem lub inne kolumny, które potrzebujemy. W ten sposób dotrzemy do miejsca w zasadzie pierwszego, gdzie w przypadku awarii jakiegoś urządzenia mamy informację właśnie o tym, jakie usługi zostaną dotknięte taką awarią, czy też planowaną przebudową. Także ta zakładka usług jest dostępna również na każdym z paszportów dla każdego obiektu. W zasadzie tyle o usługach dzierżawy. To, co należałoby tutaj jeszcze powiedzieć, to to, że również usługi sprzedaży łącza mają dokładnie taką samą mechanikę i dokładnie taką samą funkcjonalność, więc dokładnie w taki sam sposób możemy również obsługiwać usługi sprzedaży łącza.
Na sam koniec dodam, że również istnieje możliwość wizualizacji przebiegu usługi na mapie. Możemy to uzyskać poprzez raport wyróżniający właśnie dotyczący składników wybranej usługi. Także wybierając ten raport wyróżniający i odpowiednią usługę, program wyróżni nam na mapie wszystkie elementy naszej infrastruktury, które realizują tę usługę. Po prawej stronie widzimy raport, na mapie widzimy wyróżnienie na szarym tle elementów, więc widzimy mufa i kable optyczne. Więc w ten sposób możemy sobie wyróżnić tutaj na mapie sam przebieg, w jakim jest realizowana ta usługa.